Witam, tu Aristejo. Ruszajmy na podbój mórz i oceanów. Cóż, walczmy. Hmm. Muszę pozbierać klejnoty na odwiecznego strażnika. I zrobię to w ten sposób. Najpierw tak, tu się sumuje. Ładnie. Teraz tak, potrzebuję dużo czerwonych i niebieskich. Czerwone osiągnę tutaj i tutaj. Hmm. Teraz tak. Niebieskie chyba będzie dobrym pomysłem pozyskanie. Aha, brak ruchów. Reset planszy. Ale to mi daje szansę na pozyskanie dużych ilości czerwonych. Mhm. A gdyby to obniżyć o jedno pole, tylko że tak się nie da. Tu się da. O, właśnie. Świetnie. Brakuje mi jeszcze niebieskich. Trzy sztuki. Hmm. I nie widzę dobrej sytuacji, żeby szy... A, jest, dobrze. Ale nie, no to teraz mam wybór. Ale nie, ja chyba wolę jednak czwórkę. No, tym bardziej, że ten niebieski ja mogę nadal pozyskać, tak. Teraz tak, zanim mi ukradną kryształy, wykorzystam to. Okej, i teraz powinno mi się już lepiej walczyć. Hmm. No dobra, niech będzie. Nic lepszego nie wymyślę. Wow, tutaj czwóreczka, ale niestety komputer to wykorzystał. Co, poharatało go? Mojego towarzysza? Odpływamy. A nie, nadal jeszcze. Jeszcze walczy. Hmm. Tu będzie warto obniżyć to.
Tutaj coś takiego i proszę, jaka piękna salwa. Nieźle, naprawdę to się udało. Teraz tak, tu jest czwóreczka i okazja do kolejnej salwy. I tu jest czwóreczka. I to ja z niej skorzystam. Hmm. To może teraz, teraz... No dobra, zbieramy czerwone. Hmm. Gdyby te się obniżyły, byłaby sytuacja strzelecka. A może... Nie, ja nie chcę kasy. To ja już wolę bardziej na manewrowość iść. Oj, gdyby te dwie się... A to jest realne. O, właśnie. A to nawet się zakończyło, ale jeszcze sobie salwę musiałem oddać. A co ty właściwie miałeś na pokładzie? Talizman wojny. Daje dodatkowe trzy strzały, gdy przechodzisz do ataku. I to może być całkiem fajna rzecz. Rano dotarliśmy na wyspę. Okej. dziewięćdziesiąt dwa. Ale tego nie chcę na razie. To może być sensowne. Jak najbardziej. Talizman wojny. I na co ja bym mógł to wymienić? To też nie chcę. To się zawsze może przydać. Hmm. Nie, to ja tego nie chcę. Wolę talizman wojny. Dobrze. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.